Puszczajcie mnie, puszczajcie, jam carów morderca, idę zabijać. Ktoś mnie za włos trzyma?
Słuchaj, ja mówię oczyma.
Słuchaj, ja mówię biciem serca.
Nikogo nie ma, ktoś gada.
Nie patrz na mnie, lecz patrzaj, gdzie ja palcem wskażę.
Palca twego nie widzę, lecz mój wzrok upada. Tam, gdzie wskazujesz palcem, widzę jakieś twarze. To arabeski ścienne malowidła.
Przekonaj się, wpatrzaj się w ściany. Ściana gadem się rusza, przebrzydła, każdy wąż złota ogniem nalany, pierścieniami rozwija się z muru, kolumny potrząsają wężów zwitych grzywę. Sfinksy straszliwe spełzły z marmuru, sfinksy płaczą jak dzieci, węże jak wiatr świszczą. Nie nastąp na nie, patrzaj, wiją się i błyszczą.
Jako motyl płocha powiewna, odleciała od ściany dziewica. Może jakaś zaklęta królewna? Królewna lub czarnoksiężnica? Przypomnij, widziałeś jej lica. Przypomnij, do kogoś podobna. Przypomnij, tamta była posępna i patrzała skromniej. U tej szata gwiazdami ozdobna. To gwiazdy prawdziwe, to światy. Błyszczą na szafirze szaty. Jest to pasterka z gwiazd sioła. Kosz na głowie, w koszu kwiaty i twarz anioła.
Ten głos rozwiewa złote zapału świtanie. Zamknięty jestem w kole czarów tajemniczem. Nie wyjdę z niego. Mogłem być czymś, będę niczem. Czemu Kordian tak smutny? Znalazłam dziś rano w imionniku wierszami kartę zapisaną. Poznałam rękę, pióro, o nie, raczej duszę. Czemu się pan mój schyla? Odmiata mi kruszę gałązki, ciernie, chwasty spod stóp twoich pani. Cierń, co mi zrani rękę, nikogo nie zrani. Kordian zapomniał, że ma matkę, matkę wdowę? Cóż to? Kordian brwi zmarszczył, chmurzy się, rumieni. Zapytaj się drzew pani, dlaczego w jesieni szronem dotknięte noszą liście purpurowe? To tajemnica szronu.
Gdzież anioł przeczucia? Czy przyjdzie, poprowadzi? Więc myśli i czucia trzeba skąpca przykładem na lata rozłożyć i nigdy zmysłów w jednej nie utracić burzy. Trzeba się dziś zwyciężyć, aby jutra dożyć. Dziwna ciekawość życia prowadzi w podróży, a za ciekawość trzeba nieszczęściami płacić i nigdy zmysłów w jednej burzy nie utracić. Jam je utracił, Boże, zmiłuj się nade mną. Kordianie, czas powracać, już wietrzno i ciemno.
O pani, zostań jeszcze. Więc pan mi przyrzeka, że będzie spokojniejszy? Tak. Przyszłość daleka. Póki jesteśmy młodzi, wszystko jest przed nami. Ciemny się błękit nieba wyświeca za mgłami. Ach, księżyc, patrz tam, pani. Księżyc srebrny, pełny stanął i patrzy na nas. Chmur srebrzyste wełny spadły nań. Leci, jakby wyrywał się z chmury. Teraz go na pół gałąź rozcina spróchniała. Teraz śród czarnych liści krąg chowa ponury.
Dotąd Kordian nie wrócił, 11 biła. Natrętna niespokojność w serce się zakrada. Gdybym też dziecię płochym szyderstwem zabiła? Dmucham w różę, co słońcem opalona pada. A jeśli jego serce z takich krośców lane, że co na nim napiszę, przetrwa napisane. Na wieki wieków, Boże, jeśli jego oczy przywykną do ciemności i do łez, co gorsza, jeśli miasto łez w dzieciach zapalonych skorsza, duma gorzkie uśmiechy na twarzy mu wytłoczy. Nuż nudnymi grzecznościami zapisane karty, ten miał równe do kwiatu, ci do gwiazd, a czwarty do Diany bogini. On sam, jak Bóg Apis. Zwierzęcą nosi głowę, ten kwiat chce rozkwitać. Rysunek mojej siostry, ach, Kordiana napis, spojrzała mimowolnie. Muszę raz odczytać.
No patrzaj, panie kumie, co przed zamkiem stoi. To car nasz miłościwy kazał stawić w nocy. Te wielkie rusztowanie, jeśli naród zbroi, to będą ścinać głowy. Waś, rzucasz jak z procy niepomyślane baje na te rusztowanie. Wchodzą wielmożni nasi i wielmożne panie, co na koronacyjną chcą patrzeć z wysoka. Kwiatem dam się pokrywa estrada szeroka. Estrada? Jakie słowo? Jak przyswoić wolę wyraz wschodowidownia? Zgoda, mój purysto, lecz patrzaj, pióra, kwiaty, tiule, parasole, to istna łąka. Chciałbym zostać ziemną glistą i pełzać po tych kwiatach. Wolisz zostać carem i chodzić po tych głowach?
Ten szewc pojął honoru i zemsty prawidła. Prawidła? Mój kalambur. Upadł. O, ludu głupi. Nie podjął kalamburu. O, zagrajło przebydła. Kto w twoje berło kupi? Kij pastucha kupi. Ha, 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 jak się szlachcic czerwony jednoczy. Cicho, słuchajcie, oto pierwszy szereg krzyczy. Cesarz przechodzi. Krzyczymy. Niech żyje, niech żyje.
Ha, nie moja wina. Pod Maciejowicami ogłuchem od kuli i przyznam się, że nie znam jak w Mariasza króli, gdy się z nimi kozyrna połączy dziewczyna, to sobie ze 40 choć na dyszlu walę. Ciszej no, waść o królach gadasz tak zuchwale, jak gdyby szpiegi butów nie umieli skroić. Wierz mi, waść, co masz gadać, to wolałbyś broić, a kiedy nie masz dratwy, to dziur nie kol szydłem. Ha, ha, ha! To go wstrzymał skórzanym wędzidłem. Pozwólcie też, panowie, spojrzeć człowiekowi. Garbuś, Garbuś, ustąpcie miejsca Garbusiowi.
Car przeszedł, a my wszyscy patrzyli jak głupce na garb i nie widzieli cara. Wielka szkoda. Idziemy lepiej po bruku wybijać chałupce. Mówią, że z beczek wino leje się jak woda. Przysięgam. Car się ukoronował, wychodzi z kościoła. Przysiągł konstytucjom świecić jak pacierze. Wróciwszy, pewnie w zamku zasiądzie do stołu. Choć królem, to jeść musi, jak i każde zwierzę. A wiecież, co jeść będzie? A proszę, waszmości, toć zapewne nie będzie obryzał tam kości. Toż królowi na pokarm dostarczy stawa. Będzie zjadał bażanty, a nawety prawa.
Mały Janek gdzie się chował przez rok cały, zgadnąć trudno. Wsiadł na okręt i żeglował. I na jakąś wyspę ludną przypłynąwszy, wylądował. Owdzie król przechodził drogą. Jaś pokłonił się królowi i dworzanom, i ludowi. A kłaniając, szastał nogą tak układnie, że król stary włożył na nos okulary. I wnet tymże samym torem, dwór za królem, lud za dworem powkładali szkła na oczy. Owoż król ten posiadł sławę, jakoby miał wzrok proroczy. I choć stracił oko prawe, tak kunsztownie lewym władał, że człowieka zaraz zbadał.
Z letnich czasów but o jednym szwie wystroję, na opłatku bez obcasów, a robota takiej wiary, że psy puszczaj na moczary, suchą nogą przejdą stawy. Masz więc służbę, złotem płacę, rzekł do Janka pan łaskawy. I za sobą wiódł w pałace. A gdy dzień zaświtał czwarty, szły na łowy w butach charty, a szewc chartów w aksamicie przy królewskiej jechał świcie. Złoty order miał na szyi, w 3 dni został szambelanem, w 6 dni rządcą prowincyi, w dni 12 został panem.
Panicz może dziś nie dospał w łożu, bo starego odpędza jak natrętne zwierzę. Bywszy niegdyś w niewoli, znałem ja młodziana, co miał wiele nauki, nie gardził mną przecie i dziękował za powieść, gdy dobrze dobrana, było to piękne wcale i szlachetne dziecię. Smutno skończył. Cóż, umarł? A gdzie tam, mój panie? Więc żyje? Oj, nie żyje. Gdy nas Rosjanie wzięli w 12 roku, spędzili jak trzodę i na Sybir zawiedli, 200 naszych było. Wiarusy kęs nadpsute, oficerstwo młode, a jak wzajem sprzyjali, wspomnieć starcu miło, jeden drugiemu nigdy nie powie jak bracie. Chleb łamią jak opłatki, w jednej chodzą szacie.